Podsumowano pierwszy rok działalności Uranii. Hala Urania w Olsztynie, czyli najważniejszy ośrodek sportowo-kulturalny regionu, ma za sobą dynamiczny pierwszy rok działalności. Jak się okazuje, pierwsze miesiące działalności przyniosły ze sobą wiele sukcesów. W ciągu pierwszego roku na hali odbyło się blisko 80 wydarzeń, w tym mecze, koncerty, widowiska oraz targi. Te różnorodne imprezy zgromadziły około 375 tysięcy uczestników. Frekwencja obejmuje zarówno arenę główną, jak i małą arenę, sale konferencyjne, strefę sportów walki, siłownię oraz lodowisko sezonowe. Wyniki te dowodzą ogromnego potencjału obiektu jako centrum życia sportowo-społeczno-kulturalnego nie tylko Olsztyna, ale także całego regionu. Ten pierwszy krok pokazuje, że ta inwestycja, którą miasto podjęło we współpracy z samorządem województwa, jest strzałem w dziesiątkę, mówił podczas briefingu prezydent Olsztyna Robert Szewczyk.
Olsztyn ma halę, na którą zasługiwał. Ale chciałbym zwrócić jeszcze na jedną bardzo ważną rzecz uwagę, niezwykle ważną. To to, że Hala Urania oprócz tych wydarzeń, na które wszyscy przychodzimy, zwracamy uwagę, to także miejsce, dom wielu olsztyńskich sportowców, wielu olsztyńskich klubów amatorskich czy profesjonalnych także, bo Hala Urania to jeszcze duży obiekt, profesjonalny obiekt, tak zwana mała hala, na której od rana do nocy nasi olsztyńscy sportowcy dzięki finansowaniu właśnie z budżetu miasta mogą uprawiać swoje dyscypliny sportu na najwyższym poziomie.
W pierwszym roku działalności Hala Urania otrzymała rekompensatę w wysokości 5 600 000 złotych netto, z czego spółka wykorzystała 4 790 000 złotych netto, w czym i tak około 1 450 000 złotych wróciło do budżetu miasta w formie podatków i opłat. Około 2,5 miliona złotych to równowartość bonifikat za udostępnienie obiektu olsztyńskim szkołom i organizacjom sportowym. Cele na rok 2025 zakładają dalsze budowanie przychodów i minimalizację kosztów eksploatacyjnych, co może przynieść znaczące oszczędności.
Głównym zadaniem dla nas, jako dla operatora obiektu, jest pozyskanie sponsora tytularnego, ponieważ może być to znacząca pozycja w budżecie. Tak naprawdę przy dobrych umowach sponsorskich to jest około 10% budżetu, to są przychody z tytułu posiadania sponsora tytularnego i też na tym skupiamy swoje działania teraz na początku roku. Jak są tu wymienione obiekty, które od wielu lat współpracują, ten produkt mają sprzedany, czyli prawo do nazwy, to jest Ergo Arena, która od 10 lat, gdzie już 13 lat, ten czas szybko leci, ma umowę z Ergo Hestią i stąd ta nazwa Ergo Arena, która już utkwiła wszystkim chyba w głowach. Atlas Arena w Łodzi również od nastu lat już umowa Na sponsora tytularnego. Te umowy wieloletnie pokazują, że ci, którzy kładą na to pieniądze, na tego sponsora tytularnego, są zadowoleni, chcą współpracować dalej, to są dla nich wymierne korzyści.
Rok 2025 zapowiada się jeszcze bardziej intensywnie niż poprzedni. Więcej informacji o wydarzeniach można znaleźć na stronach imprezy.olsztyn.eu oraz hala.olsztyn.eu.